Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na Inkscape Tutorial kropka p l. Spróbujemy tutaj w tym materiale pokazać, jak się robi prosty efekt tekstowy, który będzie docelowo wyglądał mniej więcej tak. Zaczniemy od ustawienia sobie wielkości sceny. Ustalimy sobie tą scenę na czterysta pięćdziesiąt na trzysta pięćdziesiąt pikseli. Po zatwierdzeniu tego nasza scena zmienia rozmiar na taki, jak sobie ustaliliśmy. Następnie wprowadzimy tekst, wybierzemy sobie narzędzie tekstowe i normalnie powinienem teraz wpisać tekst, ale nie zrobię tego, po prostu wkleję zapamiętany wcześniej, bo jestem wygodnicki. Wejdźmy sobie teraz, kiedy już zaznaczyliśmy, wpisaliśmy ten tekst, zaznaczamy go sobie i wchodzimy do tego, co mamy tutaj, do ustawień czcionki i tekstu. Pojawia nam się takie okienko i w tym okienku wybieramy sobie jakiś tekst czcionką czy fontem, który mi tutaj bardzo dobrze pasuje do tego zadania. Jest font o dość długiej nazwie, więc po prostu wskażę go, to ten. Wybierzmy po prostu zastosuj i wszystko jest w porządku na początek. Powiększę sobie trochę ten tekst, wciskam kontrol i Shift jednocześnie, wciskam czy łapię za tą strzałkę, rozciągam na zewnątrz ten tekst, tak żeby mniej więcej pasował do wielkości. Ja teraz zrobię kolejną rzecz, mianowicie usunę tę spację i będę jakby podzielę ten tekst na linijki, umieszczę go gdzieś trochę bardziej na środku naszej sceny. Wybierzemy, korzystając znowu z narzędzia tekstowego, wyśrodkowany napis. Troszeczkę zmienimy sobie interlinię, żeby nam to bardzo, bardzo ładnie wyglądało. No i teraz zaczyna się największa zabawa z tekstem. O, myślę, że to będzie w porządku i będzie, będzie pasowało do tego, czego potrzebujemy. Zaznaczmy sobie najpierw górną linijkę, troszeczkę przesuniemy ją w tą stronę. Teraz podniesiemy delikatnie literę R, żeby nam się tutaj na B nie nakładała za bardzo. Troszeczkę ją przesuniemy. Ja robię to w ten sposób, że zaznaczam sobie literę, wciskam lewy klawisz Alt i obracam tę literę, używając nawiasów kwadratowych lewego albo prawego. Można też po prostu strzałkami przesuwać sobie te litery. Znowu robimy to samo z kolejną literą i tak, i tak będziemy robić ze wszystkimi kolejnymi literami. Troszeczkę nam się tutaj przesunęło, więc znowu ja cały czas przesuwam to normalnie kursorami, używając po prostu do tego strzałek. Wpuścimy troszeczkę niżej. To R może trochę bardziej położymy na O. Przypominam, używam lewego klawisza Alt i nawis-, nawiasu kwadratowego, żeby tak ładnie położyć na bok literkę. I robię to dalej z kolejnymi literami. One się mogą oczywiście troszeczkę dotykać ze sobą. To może H wyniesiemy trochę niżej. Najpierw może jeszcze tutaj przez, poprzestawiajmy coś, co jest tutaj pod spodem. Przestawmy trochę w tę stronę, żeby się tak nam ładnie tutaj tekst ze sobą zazębiał. Może to troszkę, a, inaczej, całą linijkę przesuniemy troszkę niżej.
Teraz troszeczkę wyżej literę E, bo mamy taką przestrzeń. Literę K troszeczkę niżej znowu, troszeczkę w lewą stronę, żeby może jeszcze gdzieś tutaj się załapało. Teraz literę B troszkę wsuniemy w, tym, w to miejsce. Zwolniło nam się miejsce dla R. Troszeczkę w tym jest kombinowania, ale w gruncie rzeczy nie ma w tym absolutnie nic złego. Teraz przesuniemy sobie, czy przestawimy sobie naszą literę Y, żeby ładnie zrównała nam się z literą W, co da dość e, przyjemny efekt. Oczywiście wszystko nam się teraz poprzestawiało, ale nie ma w tym najmniejszego problemu. Te wszystkie rzeczy są do poprawienia. Troszeczkę wyżej literę E, może ją też troszeczkę wygiąć. To samo zrobimy z literą R, ale może nie za blisko. T troszeczkę przesuniemy. Teraz to, co jest pod spodem, jeszcze delikatnie poprawimy. A literkę T troszkę bliżej w tą stronę. Literkę S troszkę bliżej do K, żeby nam się te... Generalnie zmierzamy do tego, żeby jak najbardziej wyeliminować przestrzenie między literami na wszystkich poziomach. Troszeczkę wyżej, ale nie wciśniemy może w tą stronę. No, może jeszcze tak. E troszeczkę wciśnijmy tu wyżej, będzie ładnie. A z M zrobimy dość przyjemną sprawę, mianowicie przechylimy dość brutalnie na lewą burtę. No i tutaj położymy je tak wzdłuż, powiedzmy, tej nóżki od litery Y. Zrobi to nam bardzo przyjemny efekt. Troszkę nam się tutaj jeszcze poprzesuwało, więc korygujemy znowu. I myślę, że to jest ten efekt tekstowy, który właśnie był nam bardzo potrzebny. Tekst jest mniej więcej gotowy do działania. Powiększmy go sobie teraz troszeczkę. Tak przygotowany tekst e, za chwileczkę zakolorujemy, ale najpierw dodajmy mu e, obramowanie, czy jak kto woli kontur. E, można to zrobić w ten sposób, że wciskamy klawisz Shift i teraz klikamy na jeden z kolorów. E, tutaj tak delikatnie kontur się pojawił. Ja troszeczkę go powiększę, żeby go było widać tutaj, że jest. E, natomiast możemy to zrobić również na inny sposób, może trzy będzie lepsze. O właśnie. No, natomiast możemy to zrobić na inny sposób. Wchodzimy tutaj w menu, e, e, w okno dialogowe wypełnienie i kontur, wchodzimy w kontur i teraz możemy sobie zmienić kolor na troszeczkę bardziej, e, powiedzmy, niebieski. Może niech to będzie niebieski, który będzie wyglądał jakoś mniej więcej tak. A teraz zmienimy sobie wypełnienie, żeby ten kolor niebieski na zewnątrz było troszeczkę lepiej widać. Wejdźmy w wypełnienie, użyjmy gradientu. Będzie to gradient między kolorem, modyfikuj biorę, między kolorem białym a kolorem nie czarno-szarym, tylko kolorem też niebieskim, ale w troszeczkę inną stronę. Myślę, że to, czego potrzebujemy, może trochę za bardzo niebieski. Powędrujmy tym kolorem trochę bliżej zieleni. Może właśnie tego potrzebujemy. Tylko teraz przechylimy sobie nasz napis, czy jakby nie nasz napis, nasz gradient delikatnie. Bardzo ładnie nam się to teraz rozłożyło. Teraz sobie zwielokrotnimy nasz napis. Klikamy prawym przyciskiem, wybieramy powiel.
Mamy już dwa osobne napisy. Teraz ten napis, napis, który jest z wierzchu, ja mu na chwilę zmienię, chociaż może na razie jeszcze nie. Ten napis, który jest z wierzchu, musimy teraz z, zmienić na krzywe. Zmieniło nam się to na całą grupę krzywych. Zresztą jeżeli spojrzycie tutaj na dół, to jest to grupa dziewiętnastu obiektów. Rzeczywiście jest to dziewiętnaście znaków. Rozgrupowujemy, sumujemy, ścieżka suma i mamy sumowane. Coś jeszcze nie wyszło. Chyba gdzieś mamy jeszcze jakąś grupę, więc rozdzielamy grupę i teraz wybieramy sumę. Dobrze, mamy obiekt na obiekcie, ten pod spodem to są litery, ten z wierzchu to są już krzywe. Teraz zrobimy bardzo taką ciekawą rzecz, mianowicie nadamy temu naszemu napisowi z wierzchu coś w rodzaju większej objętości. Zbliżmy sobie trochę widok mniej więcej tutaj. Zwykle znacznik do powiększania objętości pojawia się na najwyższej literze, więc pewnie będzie to gdzieś na H. Wchodzimy sobie w ścieżkę, wybieramy odsuń dynamicznie, nasz romb, który wskazuje nam, że możemy przesunąć sobie naszą, naszą ścieżkę, czy spulchnić ją na zewnątrz, znajduje się tu, gdzie powiedziałem. Łapiemy za ten, za ten romb i wyciągamy go w górę pewnym ruchem mniej więcej na taką wielkość. Proszę zobaczcie, ładnie nam się ten napis upulchnił. Żeby teraz udowodnić, że to jest jeden napis na drugim, używam tej ikony, wrzucam nas, nasz napis na tło i w tym momencie mamy jeden napis na drugim. Teraz sprawa wygląda w ten sposób, że ja będę chciał zmienić kolor, który mamy w tle, tylko że tutaj dochodzi taka sprawa, że jeżeli ja będę chciał zmienić ten kolor, a w zasadzie mówię o gradiencie. Przy, kolorów, przy kolorach nie ma tej, jakby ta prawidłowość nie, nie zachodzi, ale przy gradientach no, o nim właśnie teraz mówimy jak najbardziej. Więc teraz będę chciał zmienić gradient na zewnątrz, tylko jeżeli teraz wezmę modyfikację gradientu i zmienię nasz, tutaj mamy biały kolor, w tej chwili zmienię nasz biały kolor, to on się zmieni w obu gradientach, bo ten gradient jest jakby przyklejony do obu obiektów. Żeby odkleić ten gradient od wszystkich obiektów i przykleić tylko i wyłącznie kopię tego gradientu do w tej chwili edytowanego naszego obiektu, kopię naszego gradientu do naszego obiektu, to chciałem powiedzieć, to w tym momencie używam powiel. Gradient został powielony i przyklejony tylko i wyłącznie do obiektów w tle. Teraz wchodzimy w modyfikację i możemy już śmiało zmieniać kolor pierwszego punktu gradientu. Będzie to kolor zielony, mniej więcej taki, o troszeczkę ciemniejszy. I jego drugim końcem będzie również kolor zielony, a tylko że znacznie ciemniejszy. Myślę, że właśnie to jest to, czego potrzebujemy. I teraz zrobimy bardzo podobną rzecz z konturem. Wejdźmy w kontur, e, użyjmy gradientu i wybierzmy sobie ten kolor, który, czy jakby ten gradient, który stworzyliśmy przed chwilą. Tylko że ten gradient teraz nie do końca pasuje, jest troszeczkę za ciemny, więc najpierw zmienimy położenie gradientu. Spójrzcie, co się teraz stało. Na tym obiekcie mamy nałożone Mm, mamy nałożone jakby takie mm, dwa znaczniki gradientu. Ten pierwszy dotyczy tylko i wyłącznie wypełnienia, natomiast ten drugi, który mamy tutaj, dotyczy tylko i wyłącznie obrysu, albo jak to woli, konturu. Więc jeżeli ja będę ruszał tym tutaj znacznikiem, czy tym uchwytem, to będzie nam się przesuwał wewnętrzny gradient. Natomiast jeżeli będę, przepraszam, kliknęło mi się na zewnątrz, jeżeli będę używał gradientu tego, który w tej chwili jest poziomy, to będę przesuwał tylko i wyłącznie gradient, jaki mamy na obrysie. W tej chwili gradient nam się lekko sczepił, ale już je rozłączymy. No, musimy do tego użyć Shift. O właśnie, teraz nam się rozłączyło. Jeżeli się skleją tak gradienty jak przed chwilą, wcisnąłem klawisz Shift e, i przytrzymałem, w tym momencie byłem w stanie rozdzielić te gradienty. E, przenoszę nasz uchwyt drugi tutaj i teraz trzeba ten kolor troszeczkę zmienić, więc znowu e, zaznaczam cały obiekt, wchodzę w modyfikację i znowu, jeżeli bym teraz zaczął modyfikować, to w tym momencie zmienię oba, oba gradienty, więc znowu muszę wejść w powielenie, wchodzę w modyfikuj, e, zmieniam sobie lekko nasz zielony na trochę ciemniejszy, to jest ten kolor, który widać tutaj, zmieniam kolor nasz ciemny na trochę jaśniejszy, to jest ten kolor, który widać tu dokładnie. I mamy nasz, nasz tekst w zasadzie gotowy. Teraz potrzebujemy zrobić jeszcze dwie rzeczy, mianowicie po pierwsze zmieniamy sobie kolor tła, wchodzimy w menu właściwości dokumentu, przypominam, że możemy to zrobić również tą ikonką, więc wchodzimy to, w to menu, wchodzimy w tło i wybieramy kolor czarny. Teraz, kiedy już ustaliliśmy ten kolor, zostaje mi ostatnia rzecz do zrobienia. Wybieramy nasz tekst, e, powielamy go, zmieniamy mu kolor na czarny, jego obwodu, czy obwódki, czy konturu również na czarny. Wciskam klawisz Shift i klikam na kolor czarny w ten sposób i e, środek i to, co na zewnątrz zostało zmienione na kolor czarny. Wchodzimy w panel e, konturu i wypełnienia, zmieniamy sobie trochę rozmycie. W ten sposób za chwilę zrobimy coś w rodzaju e, takiego cienia naszego, e, naszego obiektu. Zamykamy to, e, przerzucamy nasz cień o jedną warstwę, czy nie tyle warstwę, o jeden poziom niżej i przesuwamy kursorami nasz tekst mniej więcej w to miejsce. Udało nam się całkiem nieźle, tekst wyszedł bardzo, bardzo ładnie. Zapraszam wszystkich do tego, żebyście sami spróbowali, jak się robi takie rzeczy. I teraz bardzo ważne, żeby nasze, nasze tutoriale były jeszcze lepsze, potrzebujemy waszej odpowiedzi. Bardzo proszę o komentarze pod tym materiałem, pod innymi materiałami, jak wam się podobają te rzeczy. E, można się z nami kontaktować, czy to właśnie przez komentarze, czy to przez wiadomości prywatne, e, czy to przez wiadomość na Facebooku. Postaramy się na wszystkie, odpowie- wszystkie zadane nam pytania odpowiedzieć. E, przypominam, komentujcie, e, polubcie nas na Facebooku, e, a to wszystko dla was, żebyście mieli coraz lepsze tutoriale. Jeżeli macie też pomysł na to, co byście chcieli zobaczyć w tutorialach, to też jak najbardziej podsyłajcie to do nas. Wszystkie te prośby postaramy się uwzględnić. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i za- zapraszam na kolejny materiał.